Zmontujecie wasze wywiady z kilkoma osobami oddzielnie i potem, jak już będziecie to wszystko sklejać, żebyście to nagrali jakbyście tak, jesteście w studiu i opowiadacie o tym, że przeprowadziliście wywiady z osobami, które się różnymi sprawami pasjonują. I więc tak, że tam pan Marek się pasjonuje tym i tym. I teraz go posłuchamy i wylatuje tam 3-minutowy czy tam 2-minutowy dźwięk. Oczywiście z podłożoną muzyką, z efektami i tak dalej. Potem to mija, to teraz możemy sobie posłuchać muzyki. Taki wiecie, taką mini audycję radiową. Potem posłuchamy muzyki, a teraz posłuchamy innych pasjonatów z Sejn. Czy tam ze Sejn. Żeby to wszystko złączyć, żeby to była taka łącznie z godzina audycja.